I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy. Mamy nadzieję na super spektakl. Jak się podoba dzisiejszy mecz, Włodek?
Ktokolwiek tu przyszedł, na pewno się nie nudzi.
Mecz się rozpoczyna. Touré. Silva. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. David Luiz. Motta. Znakomicie w tempo. Ładne dośrodkowanie. Odbił piłkę. Spójrzmy, piłka w polu karnym. Przechwycił dośrodkowanie. Nasri. Guero. Silva. David Luiz. Groźnie, ale zdążyli na czas. Ładnie dograł. Strata w ataku. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi, ale świetnie zablokował. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. I wywalczyli rzut rożny. Nie udało im się wykorzystać rzutu rożnego i teraz rywal przy piłce. Bramkarz Manchesteru City rozpocznie grę. Motta. Przeciwnicy przejmują piłkę. Piłka w rękach bramkarza.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Strata piłki. Przy piłce Kompany. No, udało się przejąć.
David Luiz. O, ładnie to zrobił. Ależ walka o piłkę. O to chodziło! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Kapitalna wrzutka. Po raz kolejny broni i piłka w grze. Ach, szkoda, strata. Maxwell. No i mamy stratę piłki. To musi być gol! Kapitalne zagranie. Co wymyśli, żeby nie stracić? A jednak słupek!
Ten strzał niecelny był efektem skutecznego pressingu obrony.
Nasri. Udane podanie. Czy to wykorzysta? Świetne podanie, czy to wykorzystają? Obronił, ale piłka na boisku. Może warto, Włodek, przypomnieć młodszym kibicom, pewnie nie pamiętają takiego spotkania, kiedy toczyliśmy tutaj, na tym stadionie, bój z Francuzami, zakończony remisem 1-1.
Znakomicie wtedy, pamiętam, zaprezentował się bramkarz Andrzej Woźniak, który został po tym meczu nazwany księciem Paryża, a graliśmy z późniejszymi mistrzami świata.
Manchester City od własnej bramki. Jure. Clichy. Ach, kapitalne podanie. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Silva. Nasri. Nieudane to prostopadłe zagranie. Przejęli rywale. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Wróć jeszcze raz. Które. Jesus Navas. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Obrońca dobrze interweniował i przejął piłkę. David Luiz. Dobrze podał. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce. Piłka opuściła pole gry.
David Luiz. Di Maria. No i Ibrahimowicz. Świetna współpraca. Oddaje strzał. No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Koniec pierwszej części spotkania i mamy remis.
Liczę na to, że jednak w drugiej połowie będą decydujące rozstrzygnięcia.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ładne dogranie. Ależ przytomne zagranie obrońców. To było przejęcie kluczowego podania. No i piłka przypadkowo trafiła arbitra. No i przejęli w ostatniej chwili. Wspaniałe podanie, ale szansa! Aj, blisko słupek! Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. No i Ibrahimowicz. Ryzykowna, ale udana interwencja. Jesus Navas. Czy to wykorzysta? Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Aj, teraz strata. Pastore. No, dobra okazja będzie. Nieudany atak. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Out dla Paris Saint-Germain. Pastore. Powinien grać w pole karne. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Brawo dla liniowego, jest spalony. Kontynuują atak. Czy to wykorzysta? Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
Touré. Silva. Doskonale. Świetnie interweniuje. Słupek, piłka wraca do gry. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie. A teraz Ibrahimowicz jest znakomitym strzelcem. Nigdy nie przepuszcza okazji do zdobycia bramki. Thiago Silva. Bodmer. Czekamy na dośrodkowanie. Rzut rożny. Wciąż mamy remis i nie dziwię się decyzji trenera. Postawił na gracza nowego z zapasem sił. Może on odmieni losy tego spotkania. Wspaniale przechwycił. Maxwell. Di Maria. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Ale pudło. I mamy remis. Silva. Aguero tuż, tuż obok bramki. Jesus Navas. Guero. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Ibrahimowicz. Thiago Silva. Precyzyjne podanie. Rio Ferdinand dobrze, skutecznie wybija piłkę. Wybili, odetchnęli, ale tylko na moment, bo rywale znowu przy piłce. Mamy centrę. I będziemy mieli rzut rożny. Nowy gracz na boisku. No i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. No i strata piłki, szkoda niewykorzystanego rzutu rożnego. Clichy. Podanie po skrzydle.
Thiago Silva. Jest remis, a zostało nam tylko 5 minut. Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć. No i szansa na zdobycie gola w tym spotkaniu dającego zwycięstwo przepada. Udana pułapka offside'owa. Powalczył w powietrzu, wybił głową. Touré. Sagna. Touré. Przechwyt i szansa na zdobycie gola dającego prowadzenie przepada. Pastore. Bodmer. Zlatan Ibrahimowicz teraz. Dobre rozegranie. Świetnie teraz przerwał tę akcję obrońca, no i przepada szansa na to, by prowadzili w tym meczu. 90 minut regulaminowego czasu gry poza nami. Sędzia kończy właśnie to spotkanie i mamy remis.